Witajcie, z tej strony Kucyk T V i witam w kolejnym odcinku. Kim jest Marta Lempart? Kto za nią stoi, kto ją sponsoruje? Tego wszystkiego dowiecie się właśnie z dzisiejszego odcinka. Tak więc nie przedłużam i zapraszam.
Jedyny postulat dzisiaj to jest legalna aborcja, żadnych kompromisów i wypierdalać. PiS, wypierdalać!
To naprawdę nie rozumiem. My mówiłyśmy, że będą konsekwencje.
Że Wrocław jest dla młodych, zdrowych, bogatych i mających gdzie mieszkać, a jeżeli ktoś nie nadąża, to...
Wypierdalać!
Yy, haha. Po pierwsze, wypierdalać z oświadczeniem Przyłębskiej, po drugie, wypierdalać z Przyłębską.
Ja jestem wojowniczką, jestem jedną z generałek, bo to jest wojna. Wypierdalać! Bo to jest wojna. Zróbmy im czarny poniedziałek! Wzywam do strajku! To jest wojna! To jest wojna! To jest wojna! Dawaj, kurwa! Chodź! Kurwa, chodź! Mendo jebana, męska, kurwa, prostytutko!
Są takie momenty, kiedy strajk musi przerodzić się w coś konkretnego.
Bo to jest wojna.
Marta Lempart, czyli awanturnica ze stolicy Dolnego Śląska, zdeklarowana lesbijka, prezeska firmy Diamond Properties oraz organizatorka wielu strajków, między innymi strajku kobiet.
Ja jestem wojowniczką, jestem jedną z generałek, bo to jest wojna.
Andrzej Lempart, ojciec generała strajku kobiet, był wspólnikiem spółki Art Budownictwo. Drugim wspólnikiem był Piotr Grochocki. Mieli odpowiednio po sześćdziesiąt i czterdzieści procent udziałów. Jednakże to Piotr Grochocki angażował się na tyle w sprawy spółki, że to za jego kadencji firma osiągała zyski około trzydziestu milionów złotych. Andrzej Lempart, mając większość udziałów, w dwa tysiące dwunastym roku odwołał z funkcji prezesa Piotra Grochockiego i powołał na, na jego miejsce swoją córkę. Od marca dwa tysiące dwunastego roku, gdy Lampertowie przejęli udziały w spółce Art Budownictwo i Diamond Properties, majątek spółki był wyceniany na grubo ponad dziesięć milionów złotych. Jednakże Lampertowie wykazywali ujemny kapitał zakładowy. Piotr Grochocki próbował dowiedzieć się, w jaki sposób firma wykazuje ujemny kapitał, jednakże Lampertowie w konsekwentny sposób uniemożliwiali, uniemożliwiali mu dostęp do dokumentów. W jaki sposób Lampertowie wyprowadzili pieniądze ze spółek? W bardzo prosty. Przedstawiali po prostu zawyżone wynagrodzenia. Ale cały link do tej sprawy znajdziecie w opisie. Martę Lempart lewicowe środowiska próbują wykreować na obrończynię demokracji i praworządności w kraju. Dlatego w dwa tysiące osiemnastym roku startowała jako kandydat na prezydenta Wrocławia z komitetu Wrocław dla Wszystkich, który składał się z lokalnych działaczy organizacji społecznych oraz partii Razem. W wyborach do Parlamentu Europejskiego w dwa tysiące dziewiętnastym roku startowała z partii Wiosna.
Są wybory samorządowe, w których we Wrocławiu startuje Marta Lempart. To jest najlepszy moment, żeby zmienić oblicze tej ziemi i wybrać w końcu we Wrocławiu prezydentkę Martę Lempart, która startuje z komitetu Oczywiście.
Wrocław dla wszystkich, oczywiście.
Jako że nie udało jej się dostać na żadne stanowisko rządowe, postanowiła dalej wzniecać protesty. Na stronie Ogólnopolskiego Strajku Kobiet możemy również przeczytać: nie mamy centrali ani zarządu, tylko helpdesk. Ogólnopolski Komitet Wsparcia prowadzony przez Martę Lempart i Natalię Pancewicz. siódmego maja dwa tysiące dziewiętnastego roku do życia została powołana organizacja o nazwie Ogólnopolski Strajk Kobiet, gdzie prezesem jest Marta Lempart. A więc skąd biorą się pieniądze na te wszystkie jej strajki? Za Marszem Kobiet na Waszyngton i Dzień Bez Kobiety chodzi o marsze feminazistek w U S A domagających się prawa do zabijania dzieci. Mroczny event przerobiony spontanicznie w protest przeciw Trumpowi. Stoi bogaty mężczyzna lewicowy, miliarder George Soros. Media Research Center ustaliło, że Soros i jego fundacje Społeczeństwa Otwartego przekazały dwieście czterdzieści sześć milionów dolarów pomiędzy dwa tysiące dziesiątym a dwa tysiące czternastym rokiem.
sto spośród pięciuset czterdziestu czterech grup prezentujących się jako partnerzy Women's March, pozostałe to klony tych wymienionych stu, mające zrobić jeszcze większy sztuczny tłok, moc i pozoru-, pozorujące jeszcze większą niezależność i społecznikostwo. Tak uczy doświadczenie. Women's March jest głównym organizatorem strajku generalnego występującego pod nazwą Day Without Women, który zachęca kobiety do porzucenia pracy, zakładania czarnego, czerwonego ubrania i rezygnacji z zakupów. Ogólnopolski strajk kobiet trzeciego października dwa tysiące szesnastego roku wpisał się w serię protestów kobiecych w różnych państwach. Niedługo po nas na ulicę wyszły między innymi Koreanki, Rosjanki i mieszkanki wielu krajów Ameryki Łacińskiej. I tak narodził się Międzynarodowy Strajk Kobiet. Koalicja kobiet z ponad sześćdziesięciu krajów świata. Uważamy, że kobiety są siłą, którą może powstrzymać marsz populizmu i neofaszyzmu przez świat. Jesteśmy przecież wszędzie. Tworzymy nieformalną, bezpartyjną inicjatywę kobiet, zarówno niezrzeszonych, jak i należących do różnych organizacji kobiecych. Ogólnopolski Strajk Kobiet byłby więc ich klonem, którą zorganizował Ogólnopolski Strajk Kobiet. Sam George Soros w wywiadzie dla La Repubblica stwierdził, że koronawirus jest szansą dla rewolucji kulturowej. Stwierdził, że ma nadzieję, że COVID dziewiętnaście otworzy politykę w radykalnym kierunku. I zacytuję teraz jego słowa. Opisałbym to jako rewolucyjny moment, w którym wachlarz możliwości jest znacznie większy niż w normalnych czasach, przekonywał. To, co jest niewyobrażalne w normalnych czasach, staje się nie tylko możliwe, ale faktycznie się wydarza. Ludzie są zdezorientowani i przerażeni. Soros, który finansuje liczne liberalne i lewicowe cele poprzez swoją Fundację Społeczeństwa Otwartego i inne źródła finansowania, stwierdził, że, cytuję, coraz więcej przywódców politycznych zaczęło sprzeciwiać się ideałom, na których powstała Unia Europejska.
Z tego, co udało nam się dowiedzieć, Gazeta Wyborcza przekaże strajkowi około siedemset tysięcy złotych. Podmiot wspierany przez miliardera George'a Sorosa zainwestował około siedemnastu milionów dolarów w Agorę, wydawcę Gazety Wyborczej.
Przy okazji wyciekła też lista nazwisk osób, które współpracują z Sorosem. Lidia Geringer dostała się z listy S L D. Andrzej Grzyb z P S L. Przy jego nazwisku odnotowano, że można go przekonać, by wypowiadał się na określone tematy i że jest użytecznym przekaźnikiem w swojej frakcji politycznej. Danuta Jazłowiecka z P O. Agnieszka Kozłowska-Rajewicz z P O. Był, była pełnomocnik rządu do spraw równego traktowania. Bogusław Liberadzki, wiceprzewodniczący Sojuszu Lewicy Demokratycznej. Róża Thun z P O. Wśród europosłów z innych krajów atakujących Polskę są między innymi Martin Schulz i Guy Verhofstadt. A więc dlaczego węgierski Żyd tak naprawdę tak chętnie finansuje Martę Lempart? Wydaje mi się, że zapewne dlatego.
Więc czy one naprawdę walczą tylko o prawa kobiet, czy jest to tak naprawdę tylko bolszewicka rewolucja? Obecna sytuacja przypomina mi trochę ruch ze Stanów Zjednoczonych o nazwie Black Lives Matter. Tam ilość postulatów rośnie z czasem. Najpierw zaczęło się od rasizmu, a teraz już żądają budowy boisk czy skateparków. Przytoczę teraz parę postulatów Marty Lempart. Wypierdalać z oświadczeniem Przyłębskiej. Wypierdalać z Przyłębską. Chcemy prawdziwego Trybunału Konstytucyjnego. Chcemy prawidłowego Sądu Najwyższego w całości. Chcemy prawdziwego Rzecznika Praw Obywatelskich. Nawet Bodnar im się już nie podoba. Chcemy nowelizacji budżetu, kasę na, chor- na ochronę zdrowia, pomoc dla pracowników, przedsiębiorców, kultury i prawdziwe wsparcie dla osób z niepełnosprawnościami. Chcemy pełni praw kobiet, legalnej aborcji, edukacji seksualnej, antykoncepcji. Chcemy pełni praw człowieka. Niestety, wszystkich postulatów nie jestem w stanie zebrać, ponieważ ewoluuje to zbyt szybko i po prostu nie nadążę wszystkiego na bieżąco zbierać. Jednakże rewolucja rewolucją i na pewno za jakiś czas dowiemy się o kolejnych przekrętach finansowych związanych z Martą Lempart, no bo przecież wiadomo, portfel nie służy po to, żeby był pusty. Ostatnio uaktywniły się również różnego rodzaju feministyczne fanpage, które były martwe lub półmartwe, ale od ostatniego tygodnia dosłownie co piętnaście minut wrzucają jakiś post z numerem konta pod spodem. I co najlepsze, aktualnie szacuje się, że pod szyldem strajku kobiet zebrano już około osiemdziesiąt milionów złotych. I póki co, jak na razie miliony złotych leżą gdzieś w różnego rodzaju organizacjach pozarządowych, ale gdy w końcu przyjdzie do podzielenia tych pieniędzy, to wiadomo, kto zgarnie znaczną część tych pieniędzy. I na zakończenie dodam tylko to, że strajk kobiet otrzymał oficjalne wsparcie od globalnego zakonu szatana. Więc jeśli odcinek się podobał, to koniecznie zostaw subskrypcję, łapkę w górę, komentarz oraz udostępnij ten odcinek. A jeżeli chcecie dowiedzieć się, kim jest George Soros i chcecie więcej informacji na jego temat, to pod tym filmem wbijcie co najmniej pięćdziesiąt lajków, to wtedy dowiecie się jeszcze więcej informacji na temat George'a Sorosa. Trafiłem na jeden bardzo ciekawy artykuł w związku z tym całym strajkiem kobiet. Także zacytuję. Teraz coś zupełnie z innej beczki. Julki alternatywki w kolorowych włosach, podjudzone przez Lemparty, wyłączyły na chwilę Netflixa albo przeszły na wersję mobilną i wyszły na ulicę z transparentami typu to jest wojna i białe kaski robią laski, żeby strzelać sobie selfiacze na Insta i gromadzić szery oraz suby. Często towarzyszy temu prymitywny wandalizm. Wielce są one jednak zdziwione, gdy napotkają na działania policji albo, co śmieszniejsze, bierny opór zorganizowanych głównie ze strony organizacji kibicowskich. Kibole nie chcą nikogo bić, gdyby chcieli, to doszłoby do pogromów. Lecz po prostu stoją sobie grzecznie przed kościołami i zabytkami, chroniąc te obiekty przed wandalizmem, który w ostatnim tygodniu przebił wszelkie granice.
Na sam widok kiboli, którzy nawet wołają, że nie będą bić i, że nie, i żeby się nie bać, protesty reagują trzystopniowo. Najpierw następuje tak zwane obsrane, obsranie zbroi. Następnie następuje tak zwane spalenie wrotek, a na koniec przebazowanie w pobliżu tych, którzy na transparentach uciekających robią laski. To zupełna nowość w świecie młodzieży chowanej na Netflixie i graniu w grę.